Cześć drodzy widzowie. Zanim zaczniemy temat o kryzysie mieszkaniowym i o tym, jak ja jako pracownik tymczasowy miałem problem znaleźć pokój i jak wygląda rynek ogłoszeń, bo to jest, no, to jest straszne, ale do tego dojdziemy. Słuchajcie, chciałem Wam podziękować za to, że tyle osób wczoraj dołączyło przy tym naszym filmiku o tym, jak jedzą Holendrzy. Sekcja komentarzy wybuchła. Jestem Wam niezmiernie wdzięczny za Wasze opinie. Kupa z Was albo jest w związkach z Holendrami, albo po prostu też pracuje z Holendrami. Część z Was zaobserwowała podobne rzeczy jak ja. Część z Was uważa, że no to nic wielkiego, przecież oni są przyzwyczajeni do takiego jedzenia. Jeden z Was napisał, no oni jedzą codziennie takie rzeczy, a my codziennie w Polsce potrafimy jeść kotleta i pierogi. No tak, ale kolego, te ich jedzenie koło naszych pierogów i kotleta to nawet nie leżało. Jeden komentarz najbardziej zapadł mi w pamięć. Myślałem, że mi wody odejdą, jak go <laughs> przeczytałem. Światło mi się odbija od paneli słonecznych na domu obok. Chyba będę musiał sobie to zakryć. Komentarz brzmiał: mieszkam od pięćdziesięciu lat w Holandii i wiem jedno. Jeśli pojedziesz gdziekolwiek w świat i zobaczysz papier toaletowy suszący się na sznurku, to możesz być pewny, że mieszka tam Holender. <laughs> No powiem Wam, no coś w tym jest. Coś w tym jest. Ja zauważyłem tą oszczędność również. Wielu z Was uważa, że wynika ona ze skąpstwa, że są przesadnie oszczędni, ale zostawmy już ten temat. Słuchajcie, dołączyło Was aż ponad czterdziestu wczoraj do subskrypcji. Dziękuję Wam bardzo. Nie, nie spodziewałem się aż takiego wyniku. Fajnie, że chcecie dołączyć do tej małej społeczności, którą staram się zbudować i chcecie zostać ze mną trochę dłużej. Myślę, że, myślę, że spodoba Wam się ten kanał z czasem. Słuchajcie, chyba, chyba to... Czekajcie chwilę. O tak, tak, znacznie powiem Wam lepiej. Już mi nie świeci po oczach. Temat, który chciałem poruszyć dziś, to temat, który dotyczy mnie osobiście. Wielu z Was on też pewnie dotknął. Według statystyk z zeszłego roku nadal w Holandii brakuje czterystu tysięcy domów. Ja myślę, że ta liczba jest i tak zaniżona, ponieważ, no wiecie, wielu przyjeżdża takich pracowników jak ja, którzy jeśli chcą opuścić hotel, no już pomijając, że agencje wiele lokacji zabierają, tak? Jak budują własne hotele, to spoko, ale często są to moi znajomi, mieszkają na przykład w domu w centrum Oosterhoutu, gdzie dom został podzielony na osiem pokoi i sobie tam żyją w ośmiu. Więc wiele domów jest po prostu też zabieranych przez agencję pracy tymczasowej. Te liczby są prawdopodobnie strasznie zaniżone. Wiecie, zdarza się często, że pokoje wynajmowane są bez meldunku, więc często w domach mieszkają po dwie, trzy dodatkowe osoby.
Byłem w takim domu. Ta różnica też między... No, rynek mieszkaniowy w tej chwili jest mocno wykorzystywany. I to o dziwo nie, nie przez Holendrów. To nie Holendrzy zawyżają ceny, zauważyłem, tylko bardziej nasi tureccy koledzy i niestety Polacy również, bo Polaków, pamiętajcie, że jest tutaj zatrważająca ilość w porównaniu do innych nacji. No, nie mówię o Turkach, bo ci to przejęli to, ten kraj już kilkadziesiąt lat temu. Zaczęli się tu zwalać. Nasi dopiero piętnaście mniej więcej lat temu, może trochę wcześniej, masowo. Problem polega na tym, że kiedy ja chciałem ostatnio zmienić pokój, bo niestety od Polaków już nie chcę wynajmować, ale to jest inna historia, po prostu trafiłem na takich Polaków, którzy e, okazało się, że są no bardzo niefajni. No, no co mam, co wam mogę powiedzieć, nie będę teraz wam o tej sytuacji opowiadał, może kiedy indziej wam opowiem. Więc bardzo zależało mi, żeby wynająć od Holendra. I słuchajcie, dlaczego zależało mi, żeby wynająć od Holendra? No są dwa bardzo ważne powody. Po pierwsze, Holender będzie respektował to, że jesteś mieszkańcem domu i też masz prawa. To jest najważniejsze. Nie powie ci, a bo ja jestem u siebie, mnie wolno, a tobie nie. Nie, tak ci nie powie. A po drugie, to jak Holender widzi pewne kwoty wynajmów, a to jak widzą Polacy, o, to są, słuchajcie, dwa różne światy. Niestety, ja nie wiem, jakie są wasze doświadczenia. Znowu w komentarzach możecie się uruchomić, bo możecie się z tym zgodzić, możecie nie zgodzić. Natomiast to, co ja zauważyłem, to że Polacy strasznie wykorzystują sytuację mieszkaniową trudną w tym kraju. I mówię tutaj o kwotach, jakich sobie żądają za te komórki, które wynajmują, bo tego pokojem nie można nazwać. Jeśli pokój ma dwa na trzy metry, a jego, jego sklepienie wygląda tak, gdzie ty walisz po prostu głową, jak nie staniesz po środku, no to no i, i za to żądają siedemset euro, no to coś im się w głowach po prostu potentegowało, bo tego się inaczej nazwać nie da. Często zresztą wiecie, to są chałupy, które oni dostali, czy mieszkania z Klik voor Wonen, to są socjalne mieszkania czy domy. Tak naprawdę, no wiadomo, że jest to nielegalne, tak? Natomiast wszyscy to robią, to też wiemy i chyba już nawet państwo przymyka na to oko i nie robią takich kontrol jak kiedyś, bo wiedzą, że jest problem, a potrzebne są ręce do pracy. Przynajmniej mnie się tak wydaje. To, jakie ceny proponują na wszystkich tych portalach typu Facebook, i od razu powiem, wystrzegajcie się Facebooka. Jeśli konto jest z dwa tysiące dwudziestego piątego lub dwa tysiące dwudziestego czwartego i ma oczywiście pokój w każdym najważniejszym mieście tego kraju, słuchajcie, to jest scam, to jest scam. Często ceny są bardzo atrakcyjne, jak na to, jak te pokoje, te studyjka wyglądają. Ja to wszystko już przerobiłem, to są w większości skamy.
Mm, bardzo ciężko jest na Facebooku znaleźć legitne ogłoszenie. Mało kto się ogłasza, kto jest legitny. Są też strony internetowe i słuchajcie, one są w moim mniemaniu jeszcze gorsze. Oczywiście możecie dostać na większości z nich czternastodniowy, tak zwany darmowy okres próbny. Jeśli zapomnicie go wyłączyć, to Wam skasuje niezłą kwotę z konta. Natomiast te strony to są często takie ogłoszenia, pułapki też, takie przynęty, wiecie jak ja to nazywam, bo wchodzisz w wyszukiwarkę, wpisujesz Oosterhout na przykład i znajduje Ci jeden wspaniały pokój, Jezus Maria, cena czterysta pięćdziesiąt euro, oferta świeżutka, świeżutka, tak, one są takie świeże, że jak się zarejestrujecie, zazwyczaj w każdym mieście, jakie klikniecie, coś jest, magicznie coś jest. I to w świetnej cenie na już. Słuchajcie, ja się zarejestrowałem na takich dwóch, trzech stronach, oczywiście momentalnie robiąc anulację subskrypcji i żeby po prostu o tym nie zapomnieć później, pamiętajcie o tym. Jak zadzwonicie na te ogłoszenia, to zazwyczaj e, usłyszycie w telefonie dwie rzeczy. Po pierwsze, już jest dawno nieaktualne. Po drugie, e, skąd pan wie o tym ogłoszeniu, e, na tej stronie nie powinno go już być. No jak nie powinno być? No jest. To są tylko i wyłącznie tak zwane clickbaity, żeby na tych stronach się rejestrować. Te ogłoszenia są albo nieaktywne, albo facet w ogóle nie wie, że to ogłoszenie jest wystawione, bo albo podany jest nieprawdziwy numer, albo koleś twierdzi, że pokój miał do wynajęcia i za, na tej stronie umieścił rok temu czy dwa. No ja mówię, no to dlaczego to tam dalej jest, nie? Na stronach ja się poddałem, legitnych stron, ja nie wiem, jak znacie jakieś legitne strony, polećcie tym, którzy szukają w komentarzach, bo powiem szczerze, że ja szukałem długo i się zawiodłem. Natomiast zdradzę Wam pewien sekret, słuchajcie, jest taka aplikacja jak ta holenderski Marktplaats. Tam oczywiście trzeba mieć holenderski numer konta i żeby się zarejestrować i zweryfikować. I chyba holenderski numer telefonu. Nie pamiętam, czy to było wymagane, ale chyba to było wymagane, nie chciało przyjąć polskiego. Ja się tam zarejestrowałem. Fajnie, bo tam, słuchajcie, zweryfikowane konta w większości. Legitne miejsce. Możecie, ja tam, to jest takie jakby nasze Allegro trochę, taki O L X. Tam jest taka sytuacja, ja sobie tam też już buduję jakieś tam opinie, bo sprzedaję tam różne rzeczy i kupuję. I słuchajcie, na moje ogłoszenie trafiłem właśnie tam. I wyobraźcie sobie, że ogłoszenie, które ja znalazłem, oferowano pokój na poddaszu za czterysta euro ze wszystkim, internetem i tak dalej. Słuchajcie, ja wiedziałem, że chętnych będzie na to tylu, Że ja nie mam szans. I wiecie, wtedy wpadłem na pomysł. Holendrzy, tak jak wiemy, lubią być oszczędni, więc oni raczej nie zaproponują więcej pieniędzy przy takim ogłoszeniu. Ja zaproponowałem więcej. Ja zaproponowałem sto euro więcej. Postanowiłem, że pięćset to będzie i tak wspaniała cena dla mnie przy tych cenach, które znajdujemy tutaj dookoła. I słuchajcie, udało mi się, przyszedłem na rozmowę, udało mi się ten pokój dostać. Usłyszałem, że cena, która, którą zaproponowałem, była głównym czynnikiem. No ja o tym wiedziałem, że jeśli no, nie zaproponuję więcej, to nie mam szans na tą rozmowę. Szukanie pokoi jest po prostu piekielnie trudne, jest męczące, można dostać depresji. Oszustw jest, osiemdziesiąt procent ogłoszeń to są oszustwa. dwadzieścia procent to są prawdziwe ogłoszenia, z czego około dwóch trzecich mogę spokojnie powiedzieć, że są oszustwami pod kątem tego, jakich kwot sobie żądają. Bo widziałem już ogłoszenia, gdzie żądali za pokój osiemset euro, osiemset pięćdziesiąt. Żeby to jeszcze było studio, wiecie, ale no to jest kpina i często są to właśnie Turcy i, i niestety Polacy. Ja mam wrażenie, że Polacy po prostu jak dostają e, mieszkanie z Klik voor Wonen czy jakąś chałupę, e, to oczekują po prostu, że jedna osoba, której wynajmą pokój, spłaci im e, po prostu rachunki co miesiąc. E, no, no przykre jest takie żerowanie, słuchajcie. Przykre jest takie żerowanie, bo często zresztą wynajmowanie od Polaków kończy się źle. Ja dobrych doświadczeń nie mam. Drugi raz wynajmuję od Holendra i no ten Holender na szczęście to jest normalny, pracujący Holender, który nawet papierosów nie pali. Alkoholu też nie widzę, prócz jakiejś tam butelki wina, którą sobie raz otworzył od tego miesiąca, kiedy ja tu jestem. Bo o tamtym Holendrze, o którym wam opowiadałem, to wiecie. No źle trafiłem, wtedy jeszcze o tym nie wiedziałem. Człowiek cieszył się, że coś znalazł. Natomiast słuchajcie, no ceny są przytłaczające. Ja nie wiem, ilu z was wynajmuje tutaj mieszkania czy domy, ale ceny zwalają z nóg i no, ten kryzys mieszkaniowy, mam nadzieję, że państwo się za to weźmie i rozwiążą ten problem za niedługo. Bo słuchajcie, jak się patrzy na to, co się dzieje, Holendrzy w ogóle, młodzi Holendrzy mieszkają z rodzicami. Ja mam kumpli, którzy mają po trzydzieści lat i oni mieszkają nadal z rodzicami, bo po prostu nie potrafią sobie czegoś znaleźć, co, na co byłoby ich stać. To jest smutne, bo jak tu potem zakładać rodziny? A pamiętajmy, że Holendrów to tutaj jest w tej chwili na siedemnaście milionów mieszkańców, z sześć milionów niecałe to są Holendrzy. A według statystyk codziennie czterystu Holendrów opuszcza Holandię, żeby mieszkać gdzie indziej. Co w ogóle byłem zdziwiony, jak tą statystykę znalazłem. Natomiast no trochę się nie dziwię.
Wiecie, w tych większych miastach to już inżynierzy z Erytrei i inne ciekawe nacje typu Marokańczycy coraz większe rozpierdziele robią. Holendrzy nie chcą mieszkać w swoich największych miastach. No robi się średnio. Ja jestem, ja jestem, powiem Wam, szczęśliwy, że udało mi się znaleźć to miejsce. To jest małe miasteczko, parę kilometrów nad Oosterhoutem. Piękne, to jest jedno z najstarszych miast w Holandii, według tego, co przeczytałem. Mają tutaj zabytkowy kościół, mają tutaj muzeum. Do tego muzeum chcę Was zabrać, tylko ja się muszę tam dowiedzieć, czy ja mogę tam nagrać materiał. Bo chętnie pokazałbym Wam, jak zwiedzam te muzeum, ale, ale to się muszę jeszcze dowiedzieć, dam Wam znać. I słuchajcie, piękne jest to miasto. Wszystkie najważniejsze sklepy w okolicy mam. No i tak jak mówię, dostałem po prostu poddasze w kwocie pięćset euro, co osobiście uważam, że jestem ogromnym szczęściarzem i, i, i trafiłem po prostu żyłę złota. Bo e, kobieta jest naprawdę, no, powitała mnie wspaniale, e, jest naprawdę miła, taka ciepła osoba. E, jest ode mnie starsza o dwadzieścia lat. E, no, była w jakimś tam związku, ten związek się nie udał, sama musi utrzymywać dom, więc postanowiła, że wynajmie pierwszy raz w życiu, nigdy nie wynajmowała. Więc ta nasza rozmowa była godzinna, ja się troszkę jej tak streściłem moje życie w Holandii, jak to się stało, że tu przyjechałem, co tu robię, dlaczego szukam pokoju. No i wiecie, było to kliknięcie. Zgodziła się właśnie, słuchajcie, Borg. Borg to często chcą czynsz lub nawet dwa do przodu. Tutaj też mnie spytała o ten borg, ale powiedziałem jej, że po prostu no, sytuacja wyszła mi nagle. Nie mam takich oszczędności po urlopie w styczniu i grudniu, bo byłem aż miesiąc na urlopie. I dogadaliśmy się po prostu, że co miesiąc płacę jej ten borg po sto euro więcej do każdych, do każdego czynszu, tak żeby w ciągu pięciu miesięcy ten borg uzupełnić i już będzie spokój. No była po prostu fest do dogadania, więc dlatego mówię, że miałem, słuchajcie, duże szczęście, że trafiłem na to ogłoszenie i udało mi się przebić przez tych ludzi, którzy prawdopodobnie ją zaatakowali, bo napisała mi, że chętnych jest bardzo dużo i ona wybierze tylko dwie osoby, żeby po prostu przeprowadzić rozmowę. Fajnie, że wybrała mnie, bo bałem się. Bałem się, wiecie, jak tu przyjechałem. Wiecie, jakiś tam ładny, najlepszy perfum, jaki miałem, ubrałem się ładnie. Chciałem zrobić dobre wrażenie, bo tak jak wiecie, no jestem wielki, łysy chłop, w dodatku z Polski, co wiedziała od początku, bo rozmawialiśmy po angielsku. Więc bałem się, że te pierwsze wrażenie może być słabe, ale zaczęliśmy rozmawiać i na szczęście e, dzięki temu chyba wy dołączyliście do tego kanału. Mówcą jestem niezłym, więc ona zobaczyła, że jestem no, normalnym facetem, e, nie żadnym kryminalistą.
No i to się po prostu udało. Słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, co wynajmujecie, ile płacicie za ten wynajem, od kogo wynajmujecie. Jestem ciekaw, jak wy sobie radzicie w tym kraju. Wiem, że część z was oczywiście postanowiło tu zostać i wzięło hipoteki i macie prawdopodobnie domy. Jeśli tak jest, gratuluję wam. Fajnie, że udało wam się po prostu osiągnąć ten cel, bo z kredytem hipotecznym też bywa różnie w tym kraju i wiem, że to nie są ani małe kwoty, bo to na polskie miliony. Tutaj domy przez ten kryzys warte są miliony w tej chwili złotych, więc często trzeba za chałupę dać nawet i pięćset tysięcy euro. To są zatrważające kwoty. Właśnie przez to, że ich brakuje. No, słuchajcie, ja myślę, że to na dziś tyle. Dajcie znać, jak mieszkacie. Dajcie znać, jak sobie radzicie pod kątem cen tych wynajmów, bo, no tak jak mówię, większość z Was pewnie nie wynajmuje pokoi, tylko wynajmuje po prostu chałupy albo mieszkania. Jestem ciekaw waszej sytuacji. Ja się zbieram znowu do roboty. Cieszę się, że udało mi się nagrać dla Was dzisiaj ten materiał. Słuchajcie, znowu będę wdzięczny, jeśli tą subskrypcję zdecydujecie się kliknąć. Fajnie, że ta nasza społeczność tak rośnie. Wiecie, no jestem Wam mega wdzięczny. Cieszę się, że są ludzie, którzy oglądając mnie chcą dołączyć i po prostu być w tej podróży ze mną i dyskutować na pewne tematy ze mną. Cieszę się bardzo z tego powodu. Dziękuję Wam jeszcze raz za wszystkie lajki. I do jutra, słuchajcie. Nie wiem, czy uda mi się nagrać jutro jakiś materiał, ale pojutrze to już na pewno. Trzymajcie się. Cześć!